Ale mamy też niespodziankę. Proszę. Witajcie. Dzisiaj mamy na warsztacie reklamówkę. A raczej jej zawartość. Jest to... Tu mamy, mamy zasilacz. To jest H P T P N C sto dwadzieścia pięć. Nie pamiętam, czy był u mnie jak, jakiś T P N, ale właśnie nie pamiętam, czy to był C sto dwadzieścia pięć. Zobaczymy, o, jest karteczka, zgłoszenie, coś się z nim dzieje. Hmm. Opis usterki. Wentylator hałasuje, prawdopodobnie jest do wymiany. Laptop się troszkę grzeje. No dobrze. To sobie odłożymy. Wentylator hałasuje, czyli laptop się włącza. Teraz sprawdzimy, cóż to jest za hałasowanie wentylatora. No to ma zasilanie. Ok. No i spróbujemy go włączyć. Tak, zgadza się. Będzie to słychać, prawda? Ojej. No faktycznie. Dobrze, nie męczymy już go więcej. Już go więcej nie męczymy. Także zabieramy się za rozkręcenie. I zobaczymy, czy będzie do wymiany wentylator, czy po prostu wystarczy jego wyczyszczenie. Tak więc odepniemy sobie baterię. Bateria na bok.
Tak więc laptop mamy już wybrany. I sam wentylator hałasuje już po obudowie. Spójrzmy, co tutaj mamy. No i proszę. Nie wiem, czy będzie to widać. Troszkę kurzu jest, ale mamy też niespodziankę. Proszę. Naklejka z wentylatora jakiejś innej, z jakiegoś innego może elementu. Wpadła do środka. Proszę. Wentylator jest cichutki. Oto powód hałasu. Ta malutka karteczka, która tutaj wpadła, została wciągnięta przez wentylator i, i po prostu sobie tutaj ocierała i hałasowała. Kurzu za dużo tutaj nie ma. Niemniej jednak to wydmuchamy.
Wentylator jest już czysty. Zobaczmy tutaj. Zobaczmy chłodzenie. Chłodzenie jest w miarę czyste. Również oczywiście pod kompresor. Jest to już wydmuchane. Wydmuchane, czyściutkie. Sprawdzimy sobie oczywiście pastę. Prawdopodobnie będzie do wymiany. Ogólnie laptop jest w bardzo ładnym stanie w środku. I całą robotę robiła zaciągnięta przez wentylator karteczka. Tak, pasta jest sucha. Wymienimy pastę. Tak więc laptop już jest poskręcany. Odpalimy. No i sprawdzimy, jak teraz działa.
Cichutko. Cicho, proszę, nic nie słychać. Jedynie przyjemny szum. I to była cała usterka. Ten malutki kawałeczek papieru, ta malutka naklejka siedziała sobie w wentylatorze. No i powodowała jego bardzo głośną pracę. Jeszcze kilka uwag do tego laptopa. Już ktoś to wcześniej próbował rozbierać. Nie wiem, czy będzie tu widać. Jest troszeczkę no, po, poniszczona, poniszczona obudowa z jednej i z drugiej strony. Próbowano to już rozbierać. Nie wiem, może naprawiać, może czyścić, nie wiem. I właśnie w ten sposób nieumiejętne obchodzenie się z laptopem, nieumiejętne rozbieranie może czasem spowodować więcej szkody niż pożytku. Można połamać obudowę, powyrywać tasiemki. Jeśli ktoś nie czuje się na siłach, zapraszam do mnie. Naprawimy laptop, wyczyścimy jakąkolwiek usterkę. Także ta naprawa zakończona wyciągnięciem naklejki z wentylatora, nałożeniem pasty, wyczyszczeniem układu chłodzenia. I to wszystko. Jutro laptop, laptop wędruje do klienta, do klientki w zasadzie. Jest godzina pierwsza pięćdziesiąt w nocy. Także na dzisiaj kończymy i do następnego. Trzymajcie się. Hej.